Przed wami Michał Owca Owczarzak! I oczywiście legendarny trener Zbigniew Raubo. Napisał mu, która jest prawa, która jest lewa. Najlepiej. To jest dobry trener. Pomoże w każdej życiowej sytuacji.
Wczoraj wiedział, nie wiem jak dzisiaj.
<laughs> Panie i panowie, wielkie brawa, Zbigniew Raubo, legenda! A tymczasem, no teraz już nie będzie miał najmniejszych wątpliwości, która jest prawa, która jest lewa. Zobaczmy, jak to potoczy się dalej. No i ewentualnie, którą ręką będzie próbował znokautować Paszę. No tutaj też trzeba zwrócić uwagę na to, w jak fenomenalnej formie jest trener Raubo. Porusza się rewelacyjnie i myślę, że niejednemu młodzikowi mógłby sprawić ogromne problemy. O! No to ładnie, ładnie. <laughs> Dobrze, dziękujemy serdecznie. Chodź do nas, owca. Wielkie brawa, panie i panowie, wielkie brawa. No i powiedz mi, teraz już na pewno nie będziesz miał wątpliwości, która jest prawa, która jest lewa. Ja zadam teraz pytanie panu dla odmiany, bo z owcą dużo rozmawialiśmy. Jaki element był najtrudniejszy do wyplenienia u osoby, która no jest tak doświadczona sportowo, ale jednak z boksem wcześniej nie miała dużej styczności?
Widzieć.
Widzieć, ale co widzieć?
Przeciwnika.
Widzieć przeciwnika, dobrze. No to w takim razie moje pytanie jest, czy jutro będzie widział przeciwnika na tyle długo i na tyle dobrze, żeby go znokautować?
To trzeba jego zapytać.
Dobrze, będziesz jutro próbował znokautować? Będziesz widział przeciwnika?
Nie będę widział? Czemu?
Będziesz chciał znokautować. Będziesz chciał wygrać.
Będę chciał wygrać, tak, i będę widział.
Dobrze, trzymamy kciuki. Owca i trener Zbigniew Raubo. Wielkie brawa!